Witam. Na razie nie pomijaj tego filmu, bo nagrałem specjalnie dla ciebie ten film, bo chciałbym tylko poinformować ciebie jako widza, że na razie nie będzie ani streamów, ani nagrywek, dlatego że niestety zalałem mikrofon i teraz używam mikrofonu z laptopa i gdyby nawet było mówione, że niby lepiej mnie słychać, to słychać moje kliknięcie klawiatury, myszki i to bardzo by przeszkadzało w nagrywkach. I dziękuję naprawdę za te wszystkie subskrypcje, lajki, wyświetlenia. Jak ostatnio patrzyłem, to z wyświetleń wszystkich było ileś tam tysięcy chyba i subskrypcji 50 ileś. Ostatni film jak nagrywałem, to widzicie, ile czasu było, zobaczycie, odkąd oglądacie ten film. No, chciałem też robić streamy z Minecrafta, ale niestety po tym jak nagrałem streama, że czekałem tam w kolejce, niestety nie udało się w ten dzień wejść. Przez przypadek zalałem mikrofon wodą i nie mam jak nagrywać. Dobra, tyle chciałem wam powiedzieć, więc tak zwane moje to na razie.